Dzień dobry. Witam w kolejnym, czwartym odcinku filmów przygotowanych przez Ośrodek Globe Badania Kliniczne w Kłodzku na temat badań klinicznych. Dzisiaj przedstawię kolejną fazę badania, fazę drugą, która wykonywana jest m.in. w naszym ośrodku. Każdy pacjent, który przystąpił do badania klinicznego, ma wykonywane szereg procedur diagnostycznych. W zależności od badania są to na przykład rezonans magnetyczny, kolonoskopia, sigmoidoskopia, rentgen, badanie PET, badanie krwi, ciśnienie, EKG i wiele, wiele innych, o których dowiaduje się podczas omawiania z lekarzem prowadzącym badanie wspomnianej wcześniej świadomej zgody pacjenta na udział w badaniu klinicznym. Wszystkie badania, łącznie z wizytami u specjalisty prowadzącego badanie, są dla pacjenta bezpłatne. Dodatkowo pacjent ma zapewniony zwrot kosztów dojazdów do ośrodka i na badania diagnostyczne. Aby przystąpić do badania klinicznego, nie trzeba być ubezpieczonym w Narodowym Funduszu Zdrowia, co może być istotne, zwłaszcza przy kwalifikacji do badań klinicznych z podaniem leków biologicznych, np. w nieswoistych zapaleniach jelit. Wobec powyższego, właściwa odpowiedź na moje pytanie z poprzedniego odcinka filmu to: pacjent nic nie płaci. Nadmienię również, że wszystkie wyniki swoich badań pacjent otrzymuje od ośrodka po omówieniu ich z lekarzem prowadzącym badanie. Wracając do naszej ulotki, pozostajemy przy punktach dotyczących. Punkt drugi. Informacje ważne przed zastosowaniem leku X. Punkt trzeci. Jak przyjmować lek X. I punkt czwarty. Możliwe działania niepożądane. Druga faza badań klinicznych jest już proponowana tylko osobom chorym na schorzenie, którego nowa terapia dotyczy. Na tym etapie ocenia się związek pomiędzy dawką a efektem działania substancji, co skutkuje ustaleniem dawki stosowanej w kolejnych fazach badań. Zatrzymajmy się tutaj na chwilę przy naszej ulotce. Punkt trzeci. Jak stosować lek X? Właśnie dzięki badaniom klinicznym wiemy, jaką dawkę leku powinni przyjmować dorośli, dzieci, jaką osoby starsze.
Badania kliniczne między innymi służą właśnie do ustalenia wysokości dawki przyjmowanej w danym schorzeniu. Cały czas również podczas drugiej fazy badania klinicznego oceniana jest skuteczność oraz bezpieczeństwo badanego leku. W fazie drugiej dochodzi również do porównania działania nowego leku oraz placebo lub leku stosowanego w leczeniu danej choroby. Jest to wykonywane na gruncie metody ślepej próby, która ma zapewnić możliwie najbardziej obiektywną ocenę działania substancji. A co oznacza metoda ślepej próby? Otóż ani pacjent, ani nikt z ośrodka badań klinicznych nie wie, czy choremu jest podawana substancja będąca przedmiotem badania, czy też placebo. Grupa biorąca udział w tym badaniu jest dobrana losowo i obejmuje kilkuset ochotników, często na całym świecie. Pozytywna ocena drugiej fazy badań jest uzyskiwana, gdy ilość korzyści do ryzyka wynikających ze stosowania substancji jest wyraźnie większa. Oznacza to, że po zakończeniu drugiej fazy badania, jeśli zespół naukowców stwierdza, że nowa cząsteczka rokuje o wiele lepsze wyleczenie niż dotychczas stosowany lek, wówczas pozwala to na przejście do kolejnego etapu badania, fazy trzeciej. Nasuwają się tutaj, przynajmniej mi teraz, dwa ważne pytania, które osoba chcąca wziąć udział w badaniu powinna zadać. Pierwsze. Jak mogę znaleźć badanie odpowiednie dla siebie? Gdzie jego szukać? Czy przy moim schorzeniu są wykonywane w Polsce, może na świecie, badania? I drugie, czy badania kliniczne są nadzorowane? Jeśli tak, to przez kogo? Czy każdy ośrodek może przeprowadzić jakiekolwiek badanie kliniczne? A może mają Państwo swoje pytania? Zapraszam do ich zadawania w komentarzach. Przepraszam. A na weekend szykujemy dla Państwa niespodziankę w postaci konkursu plastycznego dla dzieci. Bądźcie uważni, żeby nie przeoczyć naszych postów. Zapraszam serdecznie na kolejne spotkanie.